Po meczu z Bielawianką Bielawa naszym rozmówcą jest Adrian Pytlik. Adrian, udany dla Ciebie mecz, kolejna bramka w Piaście. W pierwszej połowie trudno było napocząć rywala, ale w drugiej rozkręciliśmy się.
E, tak, zdecydowanie. Męczyliśmy się troszkę na początku, ale cieszę się, że udało się dołożyć cegiełkę. E, bramka plus asysta, więc zwycięstwo jest najważniejsze.
Teraz przed nami trudniejsze mecze. Na wyjeździe Orzeł Ząbkowice Śląskie, potem u siebie Błyskawica Gać oraz lider Słowianin Wolibórz. Co zrobić, żeby punktować w każdym z tych spotkań?
Sądzę, że jak wyjdziemy e, zdeterminowani i na swoim poziomie, to, to jesteśmy w stanie zdobyć trzy punkty w każdym z tych meczy. E, taki też jest cel, więc zrobimy wszystko, żeby, żeby to osiągnąć.
Na koniec chciałbym Cię spytać o Twoją pozycję na boisku. Kiedy przychodziłeś tutaj do Piasta, oglądaliśmy Cię bardziej na pozycji szóstki, taki środkowy pomocnik defensywny. Teraz zostałeś przesunięty do przodu. Gdzie czujesz się lepiej?
E, myślę, że czuję się dobrze na pozycji numer dziesięć. E, jak tą piłkę mogę, mogę być trochę częściej pod piłką, e, to, to się czuję dobrze w grze na jeden, dwa kontakty. E, tak, no i sądzę, że, że ta dziesiątka, czy nawet szóstka to, to są te pozycje bardziej dla mnie.
Dziękujemy i życzymy powodzenia w kolejnych meczach.
Dzięki bardzo.